Dzień dobry, drodzy jogini, tutaj na YouTubie. Dzisiaj będziemy mieć taką terapeutyczną jogę na rwę kulszową. I najnowsze badania pokazują, że często, nie zawsze, lecz często, wzmożone odczucia rwy kulszowej są przy zgięciach, dlatego dzisiaj nasz główny fokus będzie na wyprosty, raczej na zgięcia, na wzmacnianie mięśni pośladków i po drodze opowiem Wam, co dalej, ale póki co zaczynamy. Stopy szerzej niż biodra, jedną dłoń przełóż na serce, drugą na brzuch, zamknij oczy. I oddech jest jednym z uśmierzaczy bólu. Spróbuj wydłużyć wydech. Nieważne, czy będzie tylko troszkę dłuższy od wdechu, czy dużo, dużo dłuższy, ale zachowaj te proporcje, możliwie nawet przez całą klasę, żeby wydech był dłuższy od wdechu. Oddychamy przez nos. I niech tematem przewodnim dla tej jogi na rwę kulszową będzie, by ciało mogło tworzyć zakres ruchu, ruchy wolne od bólu, bo może i faktycznie jest do tego zdolne, by poruszać się bez poczucia dyskomfortu, granic czy bólu właśnie. I takie ruchy będziemy dzisiaj wykonywać. Bez bólu, bez poczucia, że gdzieś tam spinamy się i czujemy, że nadchodzi rwa kulszowa. Wszystko wolne od bólu. Lekko uginamy kolana. Jeżeli coś intuicyjnie byłoby nie w porządku lub sprawiało Ci dyskomfort, wyjdź z pozycji, zrób ją w swój sposób. Tutaj ręce kaktusa, łokcie mocniej do przodu, nadgarstki mocniej do tyłu i już tutaj mamy nasz pierwszy y, otwieracz serca. Możesz pokołysać się na prawą, lewą stronę, szukać przyjemności z ruchu. To jest ważne właśnie po takim napadzie rwy kulszowej, żeby ciało na nowo nauczyć, że może się poruszać i nie musi się to wiązać z ruchem. Znajdź wdech, klatka do góry, wydech, skręt na prawą stronę. Siup, tyle ile możesz. Wdech do centrum, wydech, skręt. Jak wolisz, to nogi proste. Tutaj zdecydowanie Ty decydujesz. Wdech centrum, wydech. Teraz zmiana. Przechyl się na prawą stronę, boczne zgięcie. Wdech centrum, wydech, przechyl się na drugą stronę.
I centrum. Możesz puścić ręce luźno, poeksplorować ruchy barków i szukać, co w odczuciu jest przyjemne i leczące. Nasze ciało często intuicyjnie daje nam sygnały, jak chce się poruszać, żeby czuć się dobrze. I jesteśmy mniej więcej z przodu maty, dłonie po bokach tułowia. Podnieś lewą stopę do góry, ale także palce od stopy są nadal blisko maty. Gdybyś potrzebowała, potrzebował, to zawsze możesz je ugruntować. Ważne jest, żeby czuć się bezpiecznie, w razie czego chwyć za ścianę. Zacznij poruszać lewą stopą w kółka i powoli i dosadnie, tak żeby mięśnie wszystkie dookoła stopy poczuły, że ten ruch się wydarza. I w drugą stronę. Jeśli nie jest Ci stabilnie, rób to samo, ale z palcami na macie. I skrzyżuj dłonie za plecami, wyeksponuj klatkę do przodu. Kolana albo w górze, albo na dole. Popatrz do góry. Znajdź wdech. I odciągnij lewą stopę na tył maty, a ręce rozstaw szeroko. Znowu może być węziej, może być szerzej. Ważne, żeby było bez bólu. I stąd ręce otwarte w stronę sufitu zaczynają zataczać kółka. Długie wydechy. Pamiętajcie, one wprawiają nas w ten system parasympatyczny odpowiedzialny za regenerację. Więc chcemy tutaj poczuć ten relaks już przez same długie wydechy. I zmiana. Lewa noga siup, wraca do przodu. Podnieś prawe kolano. Stopa albo na podłodze i zataczamy kółka, albo w powietrzu. Skrzyżuj ręce za plecami. Możesz kontynuować kółka stopą, ale nie musisz. Spróbuj wyeksponować tutaj klatkę, w razie czego odstaw stopę w dół. I rozstaw ręce szerzej, a prawą stopę przeciągnij do tyłu. Ok, tym razem mała zmiana. Skrzyżuj dłonie za głową, wciśnij trochę głowę w dłonie, dłonie w głowę. Napnij prawy pośladek, tak jakby chciał pchnąć prawy guz kulszowy do przodu.
Jeśli intuicyjnie chcesz dodawać jakieś ruchy, rób to. Ja często lubię się przewiercać jakby w pozycji. I tym razem już zejdziemy w dół. Prawe kolano na matę. Możesz się podeprzeć o mebel, cokolwiek co masz. Bez drastycznych ruchów. Położymy się cała do dołu, do leżenia na brzuchu. Ręce szerzej i tu będziemy jakby ściaśniać nasz nerw kulszowy w swoich zakończeniach, czyli stopy blisko kości krzyżowej, a głowa blisko w stronę stóp. Ściaśniamy, ściaśniamy. Też mamy otwieracz klatki. No oczywiście, jeżeli to jest za dużo, to klatka niżej, a jeżeli za mało, to możesz tutaj podnieść głowę wyżej, napiąć pośladki. Znajdź wdech, wydech w dół, czoło na matę. Będziemy powtarzać wraz z oddechem. Wdech, napnij pośladki, głowa w stronę stóp. Wydech luźno. Pamiętaj, w Twoim wydaniu może to nawet wyglądać tak. Lub jeszcze w mniejszym diapazonie. Ja choć mogę robić duże zakresy ruchu, czasem intuicyjnie najszczęśliwsze są dla mnie te małe ruchy. I to jest super. Ostatni. I luz. Dopchnij dłonie do maty, podnieś się do wysokiego klęku. Tutaj jakbyśmy robili pozycję wielbłąda, dłonie na dolnych plecach, klatkę wyeksponuj do góry i nawet przełóż jedną dłoń na serce, niczym dłoń trenera. Pchasz serce i klatkę do dłoni, dłoń do klatki. Lekki uśmiech na twarzy, twoja twarz i jej grymasy też dają znać twojemu mózgowi, czy do twojego mózgu, czy jesteś ok, czy jest ci bezpiecznie. Więc pogodna twarz daje sygnały, że jest nam dobrze. I w ten sposób prawa stopa teraz z uśmiechniętą twarzą przemieszcza się do przodu możliwie tak wolno, jak dasz radę. Siup, dłonie pod boczki i znowu albo tylko unieś piętę, albo dla pracy nad stabilizatorami tutaj miednicy i w ogóle nad balansem możesz spróbować na moment unieść stopę. Jakby dzisiaj unikamy zgięć i mocnych rzeczy, ale z czasem tą praktykę możesz sobie nabudowywać. I jak już ci jest łatwo, próbować podnieść stopę, może nawet doprostować nogę.
I odstaw już stopę w dół. Wdech, obie ręce do góry. Przeciągnij się i wydłuż. Wydech, prawa dłoń zjeżdża w dół na lewy pośladek, a lewą rękę przeciągnij nad głowę, skręć się na prawo i przeciągnij lewy bok tułowia. Weź ogromny oddech na lewą stronę płuc. Lewy pośladek teraz w akcji, jakby chciał pchnąć lewy guz kulszowy do przodu. I ręce kolistym ruchem schodzą w dół, zejdź na kolana, przejdź na lewą stronę biodra, kładąc się tak w poprzek maty. Opcja jedna, zostań biodrami na podłodze. Będziemy teraz podnosić prawą nogę i kierować kolano do kolana, rotacja wewnętrzna i zewnętrzna, kolano na zewnątrz, stopa w stronę stopy. Opcja druga z biodrami podniesionymi. Dozuj sobie adekwatnie, jak dzisiaj potrzebujesz. To nie są zawody, każdy ym, znajdzie swój własny, unikalny sposób, żeby czuć się wyśmienicie w ciele. O to chodzi. I stąd wróć do wysokiego klęku przez cztery punkty, podnieś się znowu do pozycji wielbłąda, napnij pośladki, unieś klatkę, jedna dłoń nawet na serce, a druga na lędźwia, żeby pamiętać, żeby je wydłużyć. Klatka do dłoni trenera, do góry, do góry się unosi. I nawet tutaj, gdy mamy ładnie wyeksponowane plecy, możemy dać sobie na moment masaż. Tutaj dopieszczenie sensoryczne masażem, drapaniem, szczypaniem, chłodem lub ciepłem, w zależności co na Ciebie działa, będzie bardzo dobre. Tak samo. Ja lubię małe drapanko, czy mocniejszy, czy lekki, dosłownie głaskający docisk. Sprawaj, sprawdzaj, po czym czujesz się lepiej. I odstaw lewą stopę do przodu. Może uda Ci się pobawić chwilę z balansem, ze stopą nad matą lub nie. I w końcu odstaw lewą stopę w dół, unieś ręce do góry. No i skręć się na lewo, lewa ręka opada w dół, prawa ręka jest nadal nad głową, ale wydłużamy ją jeszcze mocno za siebie. Duży oddech na prawą stronę płuc, twarz przyjemna.
Prawy pośladek w ogniu, napięty, podniesiony i stąd ręce schodzą w dół. Skręćmy się teraz biodrami. Hop. Prawe biodro jest na macie i albo zostajesz biodrami na podłodze, albo podnosisz biodra. Jesteśmy na przedramieniu i kolano szeroko od kolana, stopa do stopy, kolano do kolana i stopy szeroko. Nie zapomnij, by oddychać. Długie wydechy. I stąd przejdziemy już do leżenia na plecach. Możesz się właśnie tak przez boczek ułożyć. Przejdziemy teraz do flosowania nerwu kulszowego na leżąco, żeby plecy nadal były długie. Podnieś prawą nogę, chwyć za prawe udo. Jeśli jest Ci ciężko, użyj pasek do jogi albo może być po prostu jakikolwiek pasek czy szalik. I będziemy uginać i prostować mocniej kolano, stopa najpierw flex. Jeżeli nie jesteś w stanie doprostować nogi, nic się nie dzieje, rób w swoim zakresie. Uginamy i doprostowujemy na tyle, ile możemy. Teraz stopa puent, czyli ta stopa baleriny. I znowu flex, ale skieruj stopę, podeszwę stopy na lewo, jakby do wewnątrz. I nadal flex, ale skieruj stopę na prawo. Jak potrzebujesz zatrzymać się bez uginania kolana, to też jest ok. Tu po prostu staramy się nitkować różne rozgałęzienia nerwu kulszowego. I to samo z puentem. Puent i do wewnątrz. U, tu czuję nerw kulszowy mocniej. Puent i na zewnątrz. I skrzyżuj prawą kostkę nad lewym kolanem, co jest też bardzo fajne, to rozciąganie mięśnia gruszkowatego. Więc tutaj w cyfrze cztery przyciągamy tak splecione nogi do siebie. Jeśli to nie jest wykonalne dla Ciebie, lewa stopa jest na macie i prawą nogą odciągamy prawe kolano daleko od siebie, w ten sposób otwierając biodro. Albo z czasem powoli przyciągamy lewe kolano mocniej i mocniej do siebie, może nawet uda się chwycić za lewe udo albo za prawe kolano.
Możesz nawet pobujać się lekko na prawą i lewą stronę. I zmiana. Prawa stopa na macie, lewa noga do góry. Chwyć czy to za udo, czy za pasek. I najpierw flex i puent uginamy i prostujemy kolano. Zacznijmy od flexu w takim razie. Zostaniemy tu na moment. I jeżeli potrzebujesz jakieś ćwiczenie wykonywać dłużej, jak najbardziej spauzuj sobie wideo, szukaj tych przyjemnych ruchów i stopa puent. Ja jakoś na puencie zawsze czuję mocniej ten nerw kulszowy. I w ogóle nerw kulszowy to czujemy, jakby po prostu moglibyśmy narysować linię tego rozciągania, taką elektryczną linię od biodra aż po stopę. To jest właśnie nerw. I jeżeli złapie Cię rwa kulszowa, to jest właśnie takie elektryczne, jakby dźgające uczucie, którego linię mogłabyś, mógłbyś narysować dokładnie, gdzie boli. Mniej więcej od kości krzyżowej ciągnie się aż po stopę. No okej, i flex, i stopa do wewnątrz. Możesz pulsować kolanem, nie musisz. Flex i stopa na zewnątrz. Pozytywne jest to, że naprawdę można sobie dopomóc ćwiczeniami. Puent i stopa do wewnątrz. Także zakoduj sobie w głowie, że nie jesteś skazany, skazana na życie w bólu z rwą kulszową. Mój zestaw ćwiczeń to tylko jeden z pomysłów. Możesz znaleźć pewnie tonę innych na YouTubie i znajdź sobie po prostu swój skarbniczek, po którym czujesz się lepiej. I gdy już skończymy, to krzyżujemy kostkę nad prawym kolanem do tak zwanej cyfry cztery i albo tylko odpychamy lewą nogę od siebie, albo zaczynamy przyciągać prawe kolano do siebie, lewa ręka między uda w tą szczelinę. Chwytamy za udo, może też znowu pomóc nam pasek w razie czego, albo nawet za kolano.
Zamknij oczy i jeśli jeszcze tego nie wiesz, to ból i sygnał bólu to jest decyzja naszego mózgu w zależności od tego, jak bezpiecznie się szyje, czujemy. I przez to, że eksplorujesz różne ruchy i czujesz się bardziej uważny na ciało, masz więcej zaznaczonych map, to ciało po prostu czuje się bezpieczniej. Więc trening zdecydowanie jest jednym ze sposobów, taki uważny, mądry trening jest sposobem, by nasz mózg nie czuł zagrożenia i nie chciał wysyłać sygnału bólu. I stopa w dół. Jeśli potrzebujesz tutaj chwili, żeby się położyć, to zrelaksuj się z długimi wydechami. Zauważ, jak się czujesz i jeżeli tylko ten zestaw ćwiczeń pomógł Ci, to daj znać w komentarzu. Będzie to też y, znak dla innych, którzy cierpią być może na rwę kulszową, że warto tutaj zajrzeć po pomoc. A ja się żegnam i życzę zdrowia.